Bardzo podoba to zdjęcie. Wiecie, no, no nie chcę mi się komentować, bo tylko winni się tłumaczą, ale jakby zrobiliśmy piękną sesję, był cudowny fotograf, była, e, była fantastyczna atmosfera, była to niedziela, ja sobie po prostu zrobiłam wolne, e, Julita Jaskółka mnie pomalowała. I naprawdę, jeżeli się robi jaką, jakiś rodzaj stylizacji, e, no to nie zawsze będę wyglądała jak Kasia Bujakiewicz. Jestem aktorką, która się zmienia. Miałam e, zrobioną burzę loków przez fantastycznego fryzjera, e, włosy pięknie natapirowane, rzęsy doczepione. No, nie mam teraz iPhone'a, żeby wam pokazać, jak wyglądały zdjęcia z iPhone'a, ale no, na, na samym etapie zdjęć na iPhone'ie no, nie jestem podobna do tej Kasi, która na co dzień biega e, praktycznie bez makijażu i, i w dżinsach. No, była to taka, a nie inna stylizacja. E, wiadomo, że, że ja, ja wpisałam w umowę, że nie chcę, nie chcę retuszu. Wiadomo, że jakieś drobne poprawki muszą być, no bo, bo, bo to wydawca, to jest twój styl, to jest ich gazeta i oni mają do tego jakieś tam prawo. A nie chcę się z tego tłumaczyć, mi się te zdjęcia podobają i naprawdę nie mam strasznego retuszu. Teraz wygląd-, jak wyglądam, ale jak się robi zdjęcia, w po-, w porównu-, porównujemy z takimi zdjęciami, gdzie fotograf nie ma szansy ustawić ładnego światła i się robi po prostu zdjęcia na ściance, no to też takie porównywanie nie jest fajne, bo, bo y, jak zrobić kości policzkowe, co też było jednym z zarzutów, nauczyła mnie Ania Przybylska, więc wiem, jak to zrobić, żeby uwydatnić kości policzkowe, których nie mam, oraz Julita Jaskółka też wie, jak to zrobić, więc, więc myślę, że, że, że nie ma z czego się tłumaczyć. Mam piękną okładkę, będę się cieszyła, sobie powieszę na ścianie i, e, a jak mówią, no mój Boże, być może nie ma ważniejszych tematów. Ja myślę, że są akurat, ale, ale no jeżeli to jest ważny temat, no to mój Boże.